Witam serdecznie na kanale Siedlisko Kamilówka. Dzisiaj taki czerwcowy spacerek. Zawsze go robiłem rano, ale tak dla odmiany chyba dzisiaj zrobię to wieczorem, w tej tak zwanej złotej godzinie. Co prawda, no niestety o tej porze teraz to słychać gdzieś tam w oddali jakąś piłę motorową, gdzieś tam jeżdżą jakieś ciągniki, no ale coś za coś. Światło jest naprawdę świetne. Także dzisiaj taki króciutki spacerek po mojej działeczce porą wieczorową. No i co my tu mamy? Ano mamy już dojrzewającą porzeczkę. Myślę, że jeszcze tak dobry tydzień i będzie już się nadawała do spożycia. Oczywiście ten, kto lubi, bo ja za porzeczką nie przepadam i taki kwaskowaty smak, no to nie dla mnie w każdym bądź razie. Tutaj mamy borówkę, tylko że ta odmiana borówki, znaczy ta borówka w ogóle ten krzaczek, jak i ten tu obok, one już są stare, bo już mają około 15 lat i wydaje mi się, że chyba już na nie czas. Małe takie te owoce, nie wiem, czy one duże urosną, jest ich dużo, to prawda, ale tak jakoś moim zdaniem dziwnie, dziwnie to kwitnie. Tu dla odmiany młody krzaczek, który sobie rozmnożyłem za 2 lata temu i tutaj te boróweczki takie chyba trochę jakby lepsze. Nie wiem, może mi się tylko wydaje. Obok tak przy okazji od razu pokażę Wam jaśminowca. Pięknie zakwit. Troszkę go na wiosnę atakowała mszyca, a i teraz chyba też trochę. Próbuję trochę z tym walczyć, no ale to wiecie, jak to jest ze mszycą. Popryskamy, za parę dni ona znowu jest, no niestety. Rododendron już przekwitł i na takim szorcie pokazywałem Wam Jak obrywałem przekwitnięte kwiatostany i dlaczego to robię? A teraz tak szybko jeszcze tylko przypomnę, że dlatego, że teraz jak już te kwiatostany są oberwane, to tutaj widzimy te takie młode pąki, które za chwilę zaczną szybciej nam się rozwijać. Oczywiście gdybyśmy te kwiatostany uschnięte pozostawili, to on też by tam jakoś sobie poradził pewnie ten rodek, ale tak troszeczkę jakby pomagamy kwitnienie, powodujemy, że po prostu roślina ta bardziej idzie nie w zawiązywanie produkcję nasion, tylko właśnie w rozwój rośliny, w liście i żeby w to, żeby w kolejny sezon nam znowu ładnie kwitła. Tutaj w samym rogu moja dwuletnia wierzba Hakuro. Dwuletnia, tak. Wziąłem od sąsiada gałązki, które po prostu wstawiłem do wody, puściło to korzonki i do ziemi. Wierzba ogólnie bardzo łatwo się przyjmuje. Koci miętka świetnie, pięknie zakwitła. Osłoniłem ją dlatego, że no, jak to koci miętka, interesuje się nią koty. I się w tym wylegiwały, w końcu by mi ją tak połamały, żeby no nic z niej nie było w końcu. Tutaj rododendron od mojego kolegi Andrzeja już ma świeże przyrosty, też był oberwany wcześniej właśnie te kwiatostany. Nie wiem, czy to będzie widać. O, widzicie? Tutaj stary kwiatostan i tu ładnie teraz do boku puszczają świeże przyrosty, czyli w kolejnym sezonie będzie jakby kolejne już wyższe piętro tego krzewu. Pogoda ładna, jest troszkę chłodniej w końcu, bo było bardzo gorąco, nareszcie jakoś troszeczkę się ochłodziło i dobrze. Jabłka, no część mi tych jabłek oczywiście pospadała, bo ja to wiedziałem, że te drzewo ono nie da rady wykarmić tych wszystkich małych, które tutaj były, ale i tak jeżeli to, co tutaj jest, zostanie i z tego będą jabłuszka, no to naprawdę nie będzie źle. Na ziemi, co prawda, proszę zobaczyć, no niestety leży dużo tego, no ale tak to chyba jest z tymi drzewami, że one nie są w stanie wykarmić jakby wszystkich. To druga jabłoneczka, też małe jabłuszka idą do przodu. No i tutaj trzecia. Troszkę te jabłonki to nie wiem, zobaczymy w tym sezonie, bo ja tu mam od tego sezonu, z tamtego sezonu mam balię i ona trochę mi tu cień robi. No mam nadzieję, że i tak będą jakoś tam dojrzewały. Okaże się to na jesieni.
Słychać wszędzie chyba młode, kurde, podloty, czy to już tam, nie wiem, czy to już podloty, czy to już młode sikory. Gdzieś tam się uganiają w drzewach. Młodzież chyba już się uczy latać. No i fajnie. Tutaj co mamy? Tu mamy czosnek. Z czosnku już poobrywałem końcówki, w których zawiązywały się nasiona, ponieważ jak wiecie, może i nie, żeby te główki czosnku były duże, takie dorodne, to należy te końcówki z tymi nasionami obrywać, bo po prostu roślina wtedy całą energię by, nie całą, dużą energię przekazywałaby w rozwój tych nasion, a nie w korzeń, czyli w to, co nas interesuje przy czosnku, w te główki, w ząbki. Tutaj zobaczymy, coś się czerwieni i co my tu mamy? Ano, mamy tutaj poziomki. Jeszcze niech troszkę powiszą, bo jeszcze takie niedojrzałe są. Tu obok zaczynam dojrzewać malina. Może będzie troszkę owoców, zobaczymy. Ciągle mam problem, czy ja mam jednoroczną, czy dwuletnią tą malinę. Ja wiem, jak to się sprawdza, że jeżeli te przekwitłe gałęzie powinno się obcinać. No u mnie tak jakby to chyba wszędzie kwitną, także no <laughs> chyba jest to taka jednoroczna, bo na co roku jakby wypuszcza nowe, no. Nie mam pojęcia. Druga jeżynka. Jest to jeżyna bezkolcowa. Też ma ładne zawiązki, kwiatki, za chwilę się na to pokażę, pączki i no, na których potem mam nadzieję, że będą jeżynki. Tu już chyba nawet pierwsza taka mała. Tak, to już się zawiązuje owoc. Hortensja. Ta hortensja ma mało na razie, znaczy wolniej jakoś tak w tym roku zakwita, bo za chwilę pokażę Wam drugą, to tamta to już w zasadzie za chwilę rozwinie się w kwiat. A tutaj tak będzie tutaj też dużo kwiatów, ale później. Może dlatego, że tutaj, o, tu wszędzie mam drzewa, a rano z tamtej strony właśnie wschodzi słońce i tutaj tak dosyć późno pojawia się to słońce w związku z tym. Może za mało słońca mają te rośliny, nie wiem. Irysy już <clears throat> przekwitły. Jeden w ogóle nie wiem, co się stało, coś go tutaj zniszczyło. Wiem, że to jest trawa, którą ja ciągle pielę, mnie tu tydzień nie było i po tygodniu, ale on już tydzień temu był taki. Także to nie jest to, że on tutaj zarósł trawą. On już wcześniej coś go tutaj zabolało, nie wiem co.
No, gdzieś tam w drzewach słyszę podloty sikorek. Chyba sikorek. No a tutaj co? Juka ogrodowa. W tym roku tylko jeden kwiat będzie. Różnie to jest. Mam takie lata, że mam ich naprawdę i po 5, po 6. W tym roku jeden. Tu z boku juka już chyba jest niestety zagłuszona przez sosnę kosodrzewinę i tu to prawdopodobnie już chyba... A nie. Jest, ale to ja bym musiał chyba jej tu troszkę pomóc. O, tamto i po prostu albo tu przyciąć tą gałąź i chyba tak zrobię jutro, żeby ta juka mogła jeszcze rozkwitać. Albo trzeba będzie ją po prostu stąd wyrzucić. No. Jak to na początku się wsadzało, to było wszystko małe, bo wiecie jak to jest. Po latach to wszystko rośnie. No i niestety. Wędzarnia w świetle zachodzącego słońca ładnie kolorkami się mieni. Czas będzie chyba ją użyć. No nie było mnie tutaj tydzień i niestety tutaj kwiatki, które wisiały tam troszkę pod daszkiem, no z braku wody troszkę siadły. Nie wiem, czy się podniosą. Zobaczymy. Spróbujemy. Zobaczę rano jutro, czy te liście już, kurde, całkiem zgapiały. Bo te, o, tutaj na przykład miały dostęp do wody jak padało i pięknie kwitną. A te tutaj, co były pod tym daszkiem, no to niestety nie. No i co dalej? Kalina już przekwitła. No niestety tak to jest z tymi roślinami, kwiatami, że cieszą one oczy nie, krótko dosyć. Tak samo złotlin japoński jeszcze ma troszkę kwiatków żółtych, ale już też w zasadzie powoli, powoli przekwita. No a tutaj proszę, teraz rządzi róża. Widzimy oddalenie. No tak wygląda moja drewutnia. Pięknie ta róża mi co roku kwitnie. Chyba jej tu dobrze. O, ale tu nie wiem, co się dzieje. O, tu nie wiem, co się dzieje. Będę musiał to chyba podwiązać, bo chyba jest za delikatne. To są znowu dla odmiany świeże pędy, które z ziemi w tym roku wypuściły, ponieważ tu mi jedna przemarzła. No i trzeba ją... Dobra, będzie jutro trochę pracy. Podwiązać. No ale róża, proszę. Naprawdę pięknie, podoba mi się.
A na kwietniku przed domem rządzą teraz firletki chalcedońskie. Jest tych kwiatów tak dużo, naprawdę no pięknie. Bardzo ładne takie mają mocno czerwonawe, takie w lekki chyba na tyle pomarańcz wpadające kwiaty. Tu również za chwilę jeszcze przyjdę i muszę przyciąć przekwitnięte kwiatostany piwonii. To kurczę, nie wiem, czy to jeżówki, czy to żurawki, nie mam pojęcia. Takie żółte, ładne kwiaty, albo rudbekie. <laughs> Nie wiem, naprawdę nie wiem. Za chwilę również malwa się pojawi. No a z przodu na tej rabacie kwiatowej mam róże. Róże rabatowe. No jak na rabacie to róże rabatowe. Takie wysokie gdzieś, jakby to zobaczyć. Tak o. No gdzieś na 1,20 m. Gdzieś na 1,20 m. Róże dopiero zaczynają rozkwitać. Będą wszystkie kwitły. Jedne mniej, drugie więcej. No ale wszystkie. Tu hortensja bukietowa. Też już w tym roku jest ładna, duża się rozrosła. A też ją rozmnażałem sobie sam ze sztobrów. Perukowiec podolski. Gdzieś na wiosnę wspominałem, że będzie miał takie jakby właśnie takie, nie wiem, jak są <laughs> peruczki, może perukowiec z tego powodu. Bardzo fajnie to kwitnie, takie bardzo drobniuteńkie, drobniuteńkie te kwiatki. One potem jak przekwitną, to takie włoski tylko z nich jakby zostają. Wygląda to dosyć ciekawie. No, za chwilę będziemy, już mamy zawiązki młodych. To są już w zasadzie młode orzechy. Też ich jest pełno na tej leszczynie. Ona co roku ładnie owocuje. Tutaj również dojrzewająca porzeczka czerwona. Miałem jeszcze kiedyś porzeczkę czarną, ale no, usunąłem, bo nikt tego nie chciał jeść, tylko po co miało to miejsce zajmować. No i co tutaj mamy? Tu mamy znowu borówkę. Będzie tych owoców. Naprawdę będzie ich dużo. Jest tu kilka odmian, bo tu nawet widać, ta jest jakaś inna. Tam są tegoroczne, świeże blue cropy. Muszę powiedzieć, że naprawdę są wielkie te owoce. Jeszcze jak to wszystko dojrzeje, to będą się te krzaki uginały od owoców. Fajnie. Tutaj liliowiec, który jeszcze nie ma kwiatów, ale to jest jakaś odmiana chyba późniejsza, bo pokażę liliowca Tu z przodu. I tutaj już proszę, już piękne żółte kwiaty. To jest też liliowiec. I tam to jest liliowiec, tylko tamten liliowiec ma takie bardziej czerwonawe te kwiaty. Jakaś inna odmiana. No tutaj kolejna hortensja bukietowa wielka, aż powyżej poziomu tarasu, który gdzieś na 1,20 m 30 jest. No i tutaj hortensja ogrodowa, która zakwitnie. No może nie zbyt wiele tych kwiatów, ale pierwsze są. Chyba że to jeszcze czas, że pojawi się ich więcej. Zobaczymy. Tu gdzieś na szorcie pokazywałem również truskawki. Odmiana Florence. Piękne, dużo ich jest. Fajnie. Ogóreczki. Przepaduję ostatnio, także nie muszę używać nawodnienia kroplującego. Wystarczy im wody tego, co jest z powietrza. I co? I zaczynają kwitnąć. Co prawda one jeszcze takie małe, jakieś słabo się rozkładają, ale już zaczynają kwitnąć. Także o, tu następny. Tak trochę miałem obawy, bo coś mi się wydawało, że coś z nimi słabo, ale jest na razie ok. No i tutaj wspominałem o moich daliach, które troszeczkę przez lenistwo, przez nieuwagę nie przycinałem ich w zimę, jakie zimowałem w garażu. I takie trochę dziwne je tam <laughs> powsadzałem do ziemi, takie już poprzerastane mocno, ale widzę, że jest wszystko w porządku z nimi. Już są pączki kwiatowe. Będą kwitły. Że jest ok. Tu jeszcze azalia. Też już zaczyna przekwitać, już się kończy. Tutaj malwa. Już się nie mieści w kadrze. Trzeba tak zrobić. A pod spodem to ja nawet nie wiem, co to są znowu za kwiaty. Troszkę przytłumione zostały przez tą malwę. W ogóle słuchajcie, teraz jak padają te deszcze, to naprawdę to wszystko rośnie chyba aż za dobrze. O, tu mamy znowu te kwiatki. Może ktoś wie, co to są za kwiaty, to by mi podpowiedział. No bo ja nie wiem. Tu jeszcze jedna borówka. Również ona jest z odzysku. Sąsiad chciał się jej pozbyć. Mówię, daj. Zobaczymy, czy będzie żyła. No i dałem jej szansę, ona żyje. Znowu malwa. Za chwilę to ładnie wszystko porozkwita. No i tu kolejny liliowiec. Także wszystko, wszystko ładnie rośnie. No dobra, to chyba słuchajcie tyle. Wieczorową porą. Trochę hałasuje mi ta piła do cięcia drewna. Także to mówię, ranem pewnie byłoby lepiej. A tu jeszcze tylko Wam pokażę na sam koniec nie perukowiec, pęcherznica. No jest taki kolor, taki ciemnokrwisty, taka aż wręcz w czerń wpadająca. Piękny jest ten krzew. No to jeszcze tu tak na odmianę na sam koniec jeszcze również tawuła japońska również kwitnie.
No i tutaj mój formowany bukszpan. Czas będzie go jeszcze przyciąć, póki teraz ładnie pada, to ma dużo wody. No to będę musiał go przyciąć. Dobra, kolejne podejście do pożegnania się. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!